Wiesz, to ja to, co ona będzie chciała, a to, co ona będzie chciała powiedzieć tobie, tak, tak ci napiszę, albo dobrze
Dzięki Państwa pomocy Fundacja T V N od dwudziestu lat dba o zdrowie Polaków. Przekazaliśmy już sto pięćdziesiąt osiem milionów złotych na budowę i remonty szpitali, w tym między innymi budowę Centrum Psychiatrii i Onkologii w Warszawie, dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych pomagając dzieciom i osobom starszym w rehabilitacji, leczeniu i operacjach. dwadzieścia osiem milionów złotych na zakup sprzętu medycznego, w tym karetek pogotowia.
Dołącz do nas.
Chore dzieci czekają na naszą pomoc.
Podajmy im rękę, pokażmy im, że ich rozumiemy i są dla nas ważni.
Budujemy zdrowszy świat. Twoje wsparcie to ich nadzieja. Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T P I.
Mam to oświadczenie.